Alicja Maria Michalina od Apokalipsy. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Słowo Matki Kościoła w Polsce i na świecie. Dziecko moje Mario Michalino od Apokalipsy, niewolnico najmniejsza z najmniejszych, namaść olejem egzorcyzmowanym czoło, oczy, usta, uszy, serce i dłonie, czyniąc trzykrotny znak krzyża i wypowiadając słowa błogosławieństwa, zwycięża lew z pokolenia Judy z rodu Dawida Jezus Chrystus Król. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Aby przyjąć pouczenie płynące z mojego niepokalanego serca Matki Boga żywego mocą Ducha Świętego. I niech się tak stanie. Potwierdzenie z Księgi Izajasza, i wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni. I spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Izajasz rozdział jedenasty, wiersz jeden do dwa. Dotyczy nowej ery Ducha Świętego, która się rozpoczęła. Kolejne wersety. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, ciele i lew paść się będą z połem i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę igrać będzie na norze kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą ani zgubnie działać po całej świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana, na kształt wód, które przepełniają morze. Izajasz, rozdział jedenasty, sześć do dziewięciu, dotyczą Ducha Świętego, to jest darów, na które należy oczekiwać. Rozdział jedenasty z Księgi Izajasza należy rozważyć w całości. Regina di Polonia, moje kochane dzieci zgromadzone w domach modlitwy świętego Jana Pawła drugiego oraz w innych wspólnotach chrześcijańskich. Szczególnie wybrani kapłani, biskupi, arcybiskupi, trwajcie w wierze ojców waszych. Wasza egzystencja jest teraz bardzo zagrożona. Pozdrawiam was i życzę wytrwania w łasce Bożej podczas duchowej walki z księciem ciemności. Niech błogosławieństwo dane Mojżeszowi i wam nieustannie towarzyszy. I mówił znowu Pan do Mojżesza tymi słowami: powiedz Aaronowi i jego synom, tak oto macie błogosławić Izraelitom. Powiecie im, niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad tobą, niech cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku tobie oblicze swoje i niech cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad Izraelitami, a ja im będę błogosławił. W tych czasach ostatnich proście o to synowie i córy Matki Kościoła Świętego w Polsce i na świecie.
Ja, Matka Boża, Święta Boża Rodzicielka z łaski Bożej zostałam wyniesiona do chwały i wy macie synostwo w Chrystusie Panu, a więc nie jesteście już niewolnikami, ale dziećmi Bożymi. Zwracam się do was z prośbą, wzmacniajcie się modlitwą, prosząc z miłością w sercu o przebaczenie, o Boży pokój w waszych sercach i narodach. Ten pokój może dać tylko mój Syn Książę Pokoju, a w Polsce Nowym Jeruzalem ery Ducha Świętego prawnie intronizowany Król Polski, mianowany według podanych warunków słudze Bożej Rozalii Celakównie. I niech tak się stanie. Wy, apostołowie czasów końcowych, podwójcie wasze modlitwy, błogosławieństwa, przygotujcie sakramentalia wskazane w domach modlitwy świętego Jana Pawła drugiego, obrazy Bożego Miłosierdzia z Wilna, Świętej Rodziny, Regina di Polonia, Re di Polonia, wizytówki dwóch najświętszych serc na oślepienie szatana, który się bardzo panoszy w twojej ojczyźnie, oraz szkaplerz świętego Michała Archanioła. Chusty, które mają łaskę uzdrowienia poprzez namaszczenie i obrazki króla i królowej Polski, które należy mieć przy sobie w czasie trzęsienia ziemi i prześwietlenia sumień, bo nie wiecie, kiedy zapowiedziane wydarzenia nastąpią. Sakramentalia te nie mają znaków masońskich. Duchowo służyć będą wybranym dzieciom w erze Ducha Świętego. Ten rząd z dopustu jest biczem na ospałość Episkopatu Polski, Unii Europejskiej, Sejmu i Senatu. Teraz obserwujcie, co się będzie działo w polityce, gospodarce, w masońskich rygorach zdrowotnych. W Kościele powszechnym, rozwarstwienie pośród kapłanów, biskupów w episkopacie, tyle odstępstw i zmian w magisterium, słów konsekracji chleba i wina. A zatem będziecie adorować ohydę spustoszenia według Bergoglio, który chce być sam adorowany. Mały sąd Ducha Świętego nikogo nie ominie. Prawda, jaką o sobie zobaczycie, rozstrzygnie wasza nieufność w proroctwa i twoje, Mario Michalino od Apokalipsy, wybranko Trójcy Świętej i uwierzytelni. Krótki będzie czas na zastanowienie się, po której stronie staniecie. Po szczepieniach ludzie źli będą was atakować. Inni wierni będą szukać kapłanów, aby w sakramencie pokuty i pojednania zrzucić z siebie jarzmo grzechu. Przejdziecie jeszcze wiele prób i prześladowań, aby uchronić moje królestwo i mojego Syna Jezusa Chrystusa. Zadane dane jest P J J. Należy odrobić lekcję i przyjąć to doświadczenie. Każdego miesiąca dnia szóstego w wybranym miejscu, w miejscu królewskim, wylewane są zdroje łask, a woda pobrana z tych źródeł daje łaskę uzdrowienia na duszy i ciele. Należy wykonać figurki na wzór figury Chrystusa Króla Polski intronizowanej, co zlecam bratu Markowi M. Oraz pozostałe sakramentalia. I niech tak się stanie. Amen. Amen.
Amen. Relacja ukrytej siostry duchowej, ja Matka, Święta Boża Rodzicielka, potwierdzam, z dniem dzisiejszym się rozpoczęła nowa era Ducha Świętego. Będzie ona najpiękniejsza jak zwiastowanie, jak oczekiwanie na narodziny mojego Syna dla narodu wybranego, o którym były proroctwa w Starym Testamencie, a Jezus Chrystus zapoczątkował Nowy Testament. Podobnie i teraz weszliście w erę Ducha Świętego i otrzymacie Jego dary. Jednocześnie będzie to czas prześladowań, zamętu, niedoboru żywności, zdrady przyjaciół, odejścia ze stanu kapłańskiego i od mojego ludu. Również będzie to czas przeżycia wielkich łask Bożych, jakich doznałam ze świętym Józefem. Mój Boży Syn narodził się w ubogiej stajence. Wówczas przechodziliśmy wiele niedostatków, udręczeń i prześladowań ze strony Heroda. Podczas ucieczki do Egiptu, ja, matka Jezusa na osiołku z dzieciątkiem, które miało dwanaście tygodni, a mój oblubieniec, święty Józef, pieszo przemierzaliśmy niejednokrotnie po pięćdziesiąt kilometrów. Później, aby mogli przetrwać Józef z boskim Synem, podejmowali się różnej pracy. Podobnie i teraz będzie ten sam czas oczekiwania na dary Ducha Świętego, podczas którego należy modlić się odmawiając różaniec do siedmiu boleści i koronkę do krwawych łez Maryi. Przygotowany jest do wypuszczenia nowy wirus na choroby skórne. Należy używać tych ziół, które zostały pobłogosławione w Wigilię Bożego Narodzenia. Maść nagietkowa. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był rokiem przełomowym i historycznym, Polska ocalona. Ten rząd, jak było powiedziane, jest masoński z dopustu. Manipuluje nim antychryst i różne nacje stanu. Bóg Ojciec nie chce śmierci grzesznika i daje różne sposoby zbawienia duszy. Ja, święty Józef, opiekun świętej rodziny, błogosławię was, kochane dzieci zgromadzone w domach modlitwy świętego Jana Pawła drugiego i wszystkie dzieci wybrane mojej oblubienicy Maryi Królowej Polski i świata całego, Matki Boga żywego Jezusa Chrystusa Bożej Dzieciny. Mnie była dana ta łaska. Najpierw byłem zaręczony z Maryją, później przeżywałem wiele rozterek, kiedy wróciła w stanie błogosławionym z Enkerem do Nazaretu po wizycie u świętej Elżbiety. Niepokój mój doszedł do tego stopnia, iż postanowiłem uciec, gdy Maryja powróciła do domu. Wtedy ukazał mi się anioł pański i zaczął mnie pocieszać. Rzekł, nie bój się wziąć do siebie swej małżonki, bo to dziecię poczęło się mocą Ducha Świętego. Z woli Bożej nadasz mu imię Jezus i będziesz mu przybranym ojcem. Tobie, Mario Michalino od Apokalipsy, też z woli Bożej jestem przybranym ojcem, bo o to prosiłaś. Wtedy zadrżało moje serce, ponieważ otrzymałem oświecenie, jakby przejrzystość i moc zwiastowania.
Nie czułem się godnym, ale wolę Bożą z miłością chciałem wypełnić. I tak się stało. Mario Michalino od Apokalipsy, i wam tu na ziemi trudno jest zrozumieć, co wtedy się wydarzyło, a przyjmuje się to przez wiarę. Rozpoczęła się era Syna Bożego w trudzie pielgrzymki do Betlejem. W gospodzie miejsca nie znalazłem dla niepokalanej Matki Maryi i rodzącej się Bożej Dzieciny. Towarzyszyli nam aniołowie, choć narodziny w starej szopie przygotował święty Michał Archanioł. Bożej Dziecinie, jako pierwsi oddali pokłon pasterze owiec. Aniołowie ogłosili im tę radosną wiadomość. Zaprosili, aby adorowali Króla Królów. Potem przybyli mędrcy ze wschodu, przynieśli dary, złoto, kadzidło i mirrę. Jednak musieliśmy szybko uciekać, bo król Herod w tej krainie wydał rozkaz, aby wymordować dzieci do lat pięciu. Opatrzność Boża czuwała i anioł pański obudził mnie, mówiąc: zabierz matkę i dziecię Jezus i uchodźcie do Egiptu, aż was wezwę. Zapisz wizję, kiedy byłaś z pielgrzymką w Ziemi Świętej w tych miejscach, to zobaczyłaś małe światełka jak dusze niewiniątek, które oddały życie w obronie prawdziwie żywego Boga, Bożej Dzieciny, gdzie Rachel opłakuje swoje dzieci, a teraz, kto opłakuje te abortowane dzieciątka? Matka Boża pokazała się, jak zbiera te resztki płodów i jest w wielkiej żałobie. Trzeba za to wynagradzać. Mężowie, wy też macie za odpowiedzialność. Teraz, drogie dzieci Matki Bożej, w nowej erze Ducha Świętego będą was prześladować. Będzie brakować środków do życia, do których jesteście przyzwyczajeni. Dlatego proście mnie świętego Józefa, opiekuna świętej rodziny, o błogosławieństwo. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Potwierdzenie z Ewangelii według świętego Łukasza. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Łukasz rozdział drugi, wiersz dziesięć do jedenastu. Ja, święty Jan Paweł drugi, błogosławię was wszystkich złączonych w domach mojego imienia. Szczególnie ciebie, moja mała sekretarko M M od Apokalipsy, zastępcę w prowadzeniu wybranego syna Z P z małżonką i rodziną na ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i pozdrawiam wszystkich współpracujących w tym dziele. Trwajcie na modlitwie, a łask wam nie zbraknie oraz darów Ducha Świętego w nowej erze, gdy prosić będziecie przez niepokalaną oblubienicę Maryję, Królową Polski. To zawierzenie totus tuus powtarzajcie często, tak jak ja kapłan, biskup, kardynał i papież święty Jan Paweł drugi. Błogosławię wszystkich Polaków w kraju i na obczyźnie. Przypominam, czas wracać do rodzinnego domu. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.